No to pytanie do was, nie widzicie, coś dziwnego jest? Nie było żadnych klepsydry, pogrzebu żadnego, nie ma grobu, nic nie ma, no co?
Co dziwnego. Ale to nie był skremowany, czy był?
Był skremowany podobno.
Ale krematoria żadne, to Emilia też po krematoriach dzwoniła i żadne tam nie spaliło ciała Michała, nie wiem. Dzwoniła po krematoriach okolicznych.
No może zrobili rytualny pogrzeb w lesie, taki słowiański, żebyś nie wiedział, no.
A, ta go jak na tych, jak wikingów, takich belach,
I z tego, co ja wiem, to Michał chyba nie...
dziewczynę, czy żonę miał, nie wiem, dziewczynę też razem z nim spalili, tak? Od razu, tak?
Nie wiem, słuchaj, może wiesz, pytanie jest, bo podobno miał takie poglądy, że nie chciał mieć chyba normalnego pogrzebu, więc jest pytanie, jeżeli chodzi o kremację, bo raczej wiedział, z czym się wiąże kremacja, więc nie wiem, czy rodzice podjęli taką decyzję i rzeczywiście to zrobili.
Też jeszcze, tak?
Może zrobili to po to, żeby nie było żadnych insynuacji, a jeżeli nie został skremowany, to może został inaczej pochowany, tak żeby nikt nie wiedział według jakiejś tam swojej wiary. No nie wiem, jak to mogło być zrobione.
Tylko pytanie, czy my możemy się tak chować w tych czasach, słuchaj, bo ja też bym wolała, żeby ten w zasadzie
Natomiast no można zrobić bez... Słuchaj, no można zrobić pogrzeb bez nikogo. No ja byłem na takim pogrzebie, gdzie nie było księdza, bo nie dostał kasy, oni byli biedni, chowali dziecko, które się dopiero narodziło i byłem na pogrzebie, gdzie nie było księdza. Nie przyszedł.
no, świeckich chyba też nie ma, no bo po co świeckich?
Ale to nie chodziło o to, normalnie miał, wiesz, prosili go, żeby przyszedł, oni nie mieli pieniędzy, żeby mu zapłacić, to do kostnicy dziecka nie przyjął tam, wiesz, do przechowania dziecka, bo nie mieli kasy, to chyba nie wzięli do kostnicy, a później na pogrzeb prosili go, żeby przyszedł, nie dostał kasy, to nie przyszedł i chowali dziecko normalnie na normalnym cmentarzu bez ludzi, więc można pochować kogoś tak, że nikt o tym nie wie.
No ale to pamiętasz, jak ty usypiałeś po piwie na live'ie?
Po piwie?
Dobra, na razie.
No, <laughs> zdarzyło się, że tam się ten, rozmowa była, się położyłem i zasnąłem.
No to czemu mi kurwa jedziesz?
Tak. Brian, kurwa, ale co mamy, z kogo mamy wariata robić, no kurwa, no.
No to rzuć, dobra, rzucaj kurwa kamieniem na mnie bez winy i tyle.
Kurwa.
Jesteś zajebisty, naprawdę.
Trzeźwy tenki jesteś, powiesz, browara nie wyjebałeś, żadnego. Że się streama.
Że co?
Że żadnego browara nie piję dzisiaj, nic.
Ale ja nie jestem kurwa od tego, żeby się kurwa kolego tobie kurwa tłumaczyć.
No też nie będę tłumaczył, ja dwa zwaliłem no na streamie, no.
Jeszcze raz mi się kurwa zapytasz o takie słowo, to cię wyjebę całkowicie.
Ja się nie pytam, ja to słyszę, kurwa.
Ja cię wyjebę. Nie ty mnie, tylko ja cię wyjebę.
Co ja się mam pytać, kurwa? Co ja się mam pytać, no?
Ja ciebie nie potrzebuję, żebyś ty mi kurwa sugerował.
Kurwa. Jaki jest koń, każdy widzi i słyszy, kurwa.
Chuj, posłuchaj.
I chuj.
Bo naprawdę, naprawdę.
Chuj cię to obchodzi, co ja robię.
No i chuj, no. To na czacie piszą ludzie. Co kurwa, ludzie są głupi, kurwa?
Ważne jest to, co mówię.
Co ty z ludzi tu na czacie debili robisz, kurwa?
No ty, kurwa, jesteś debilem.
O, ja debilem jestem, kurwa. Ty to z ludzi, kurwa, debili robisz, no.
Weź, dobra już. Dobra, nie kłóćmy się, bo wiemy, jak to się skończy, no.
Mogę jeszcze na zakończenie coś
Dawaj, Agnieszka, ze dwa zdania,
że
Pierdolony, kurwa.
kończymy streama.
On będzie mówił, czy ja piłem piwo. A chuj cię to obchodzi.
ale ty jesteś
No to chuj, może bimber piłeś, no kurwa, ale słychać, że głos masz inny, no Brian, nie pierdol, że kurwa, nie wiem, może ze coś innego, no chuj.
Ale chuj cię to obchodzi, czy ja piłem piwo. Ale co ty, kurwa, jesteś? Kim ty jesteś, kurwa, w ogóle? Pojebało ci się, kurwa?
Kurwa.
Pojebało ci się na 12 tysięcy szabel?
Ja tu patrzę, co ludzie na czacie piszą, kurwa.
ja,
I ludzie na czacie piszą, 90% twierdzi, że jest pijany, kurwa.
Ale ty
Czatu nie widzisz, kurwa, nie pierdol mi tej głupot.
No i dobrze. I bardzo dobrze. Niech oni tak twierdzą.
No i chuj, no ja się zgadzam i patrzę, co ludzie piszą. Tak samo twierdzę, kurwa.
No i dobrze.
90% na czacie ludzi, kurwa.
Tak samo jak i inni twierdzili, że ty jesteś pijany, jak usypiałeś, kurwa, na live'ie. I tyle. Jest okej. Fajnie. Na razie.
Nara, nara.
no i hej.
Ja nikogo nie wyzywamy tutaj na kanale.
To
Manipuluje tobą, kurwa, Gabriel Emilia. I tyle.
Kurwa.
I taka jest, kurwa, prawda. Zmieniłeś się i tyle.
chciałabym zwrócić
Gruba świnia zmanipulowała, kurwa, Gabrielem i tyle, no. I tyle powiem. To koniec, na koniec.
uwagę.
Co ty powiedziałeś?
Ładnie się wypowiadasz
Co ty powiedziałeś?
i bardzo niefajnie.
Dobra, Brian, kurwa, wypierdalasz i tyle, bo już koniec, kurwa. Wypierdalasz, Brian. Wylot z baru, chuj. Dobra.
W każdym układzie czujny zgłaszał, bo czujny jest redaktorem, który miał pokazać co i tak dalej z Michałem. Oczywiście no, pokazał to, co ty pokazałeś i wiadomo, jak to dalej będzie monitorował, to nie wiem.